Proszę Państwa, naszym gościem dziś jest pan Anthony Lorenc, niezależny doradca finansowy zrzeszony z Financial Planners Group of America. Witamy pana Lorenca w naszym programie po raz kolejny, bo gościł pan już w naszych dwóch programach. Rozmawialiśmy wcześniej o inwest- mądrym inwestowaniu oraz o inwestowaniu w emeryturę. Dzisiaj będzie o ubezpieczeniach na życie, o których bardzo często słyszymy z różnych miejsc. Jesteśmy zachęcani do wykupywania polis na ubezpieczenie. Z panem porozmawiamy, co warto, jakie polisy warto wykupywać, czy w ogóle warto.
I zacznijmy może od takiego podstawowego pytania. Jakiego rodzaju polisy są dostępne na rynku w Stanach Zjednoczonych?
Właściwie mówiąc ściśle, to tylko dwie. Jest tak zwany term, terminowy, lub whole life, całożyciowy. I tyle. Jest tak proste.
A kto powinien wykupić ubezpieczenie na życie?
Na ogół to są tylko dwa typy ludzi, którzy powinni być bardzo zainteresowani w tym. A jeden typ to jest człowiek ten, który pracuje i na którego pracy polega rodzina, dzieci, żona i tak dalej.
Czy który utrzymuje jak gdyby rodzinę, tak?
Utrzymuje właśnie. Ten człowiek powinien to mieć. Natomiast drugi typ człowieka to jest ten, który posiada majątek w wartościach ponad pięć milionów dolarów. Więc ten człowiek potrzebuje, aby sobie zabezpieczyć ten majątek od podatków, używając ten insurance, żeby zapłacić te podatki i zachować jak najwięcej tego majątku dla swoich spadkobierców. Właśnie insurance by mu w tym pomógł.
Czyli pomaga opłacić spadkobiercom podatki, które muszą opłacić po jego śmierci.
Tak jest. Tak jest.
Czym się różni polisa whole life of, od term life?
A więc a term life, jak to się mówi, to jest no, chwilowe i to jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. I jest coś podobne to, jak powiedzmy wykupuje się insurance na samochód czy dom. Pewien termin, później się kończy i od nowa się zaczyna. Whole life natomiast to już jest, no, jak można powiedzieć, na całe życie. Jednak pewien i bardzo ważny element whole life to jest tak zwana część tych pieniędzy, które się daje kompanii, jest wykorzystane i jest oszczędzane. To się składa jako oszczędności też, że więc ma się i oszczędności, i tak zwane pokrycie na życie. Kilka wariantów tych whole life jest universal life, jest uh, uh, variable life i tak dalej.
I one też posiadają tak zwane riders, o dodatki. Te riders pozwalają człowiekowi, aby mógł wyciągnąć te wszystkie pieniądze, nie już po śmierci, jeszcze zanim żyje i wykorzystać, żeby jakoś to życie sobie ułożył przed końcem.
Czy na przykład na leczenie, czy...
Tak, właśnie. Inny riders może być, powiedzmy, że w razie wypadku, wypadku, śmierci w wypadku, to będzie miał dubeltowe. To jest tak zwany double indemnity rider. Inny może być też rider, że powiedzmy w razie problemu choroby, czy musi gdzieś pójść na długą metę do jakiegoś, powiedzmy, miejsca, żeby tam przeżywać, to, to można też mieć i w tym sobie zarządzić.
Czy są takie opcje, które sobie dokupujemy do, do ubezpieczenia?
Tak, tak, tak. I one nie są tanie.
Czyli jak zazwyczaj jak chcemy coś mieć ekstra, musimy się liczyć z dodatkowymi kosztami.
Tak.
Tak. A proszę powiedzieć, komu potrzebne jest to tymczasowe ubezpieczenie, a komu potrzebne będzie to ubezpieczenie na, na całe życie?
Mówiąc szczerze, to jeśli człowiek potrzebuje ubezpieczenia, to ten term wystarczy każdemu. A whole life to jest tylko tak zwana opcja dla tych, którzy sobie życzą, bo przecież każdy z nas wie, że my wydajemy pieniądze, jak nam to pasuje, a nie jak nam ktoś mówi, żeby myśmy wydawali.
Dlaczego w takim razie jesteśmy tak często namawiani do wykupu polisy whole life?
Jest kilka powodów i to zależy, z kim się mówi. Zwolennicy, powiedzmy, whole life, owszem, powiedzą, że to jest najlepsze, bo ma się te riders, te opcje, że można coś nawet sobie tam uskładać. Natomiast według mnie, to ja bym powiedział, że owszem, whole life jest po to, bo kompania, która sprzedaje, najwięcej na tym zarabia.
Czyli możemy z tego wywnioskować, że term, uh, life ins- term insurance jest lepszym produktem?
Nie można kategorycznie powiedzieć tak czy nie. Otóż dlatego, że każdy człowiek jest indywidualny i ma swoje odpowiednie wymagania, zapotrzebowania i tak dalej, ale jak mówiłem wpierw, wiadomo, które jest chyba najlepsze.
Inne potrzeby, tak.
Od jakiego wieku i do jakiego wieku y, warto y, poszukać polisy na życie?
To pytanie wymaga kilka odpowiedzi. Mówiąc, w pierwszym miejscu, a wiek nie ma tak dużo do czynienia, kto potrzebuje i kto powinien to wykorzystać. I owszem, czym człowiek jest młodszy, to tym tańszy ten jest insurance. I czym starszy, i jeśli do tego pali, to będzie tym droższe.
A więc ten powinien wykupować i wykorzystywać jak najszybciej, powiedzmy, insurance, jeśli ma zapotrzebowania rodzinne, jeśli na jego zarobku polegają przyszłość rodziny, dzieci i tak dalej. I to nie robi różnicy, w którym wieku on jest, bo może mieć osiemnaście lat, a są te zapotrzebowania, powinien mieć. Jeśli ma siedemdziesiąt lat i ma odpowiedzialności rodzinne, powinien mieć. Natomiast człowiek, który jest samotny albo na emeryturze i nikt nie polega na jego zarobkach i tak dalej, to on w ogóle wcale nie potrzebuje tych zapotrzebowań, w jakimkolwiek wieku mógłby być. Nie jest potrzebne.
Czyli może, może się nie martwić wykupywaniem ubezpieczenia na życie.
Otóż właśnie, wcale to nie jest potrzebne dla niego.
Czy zamiast inwestować w ubezpieczenie są jakieś inne rzeczy, w które możemy zainwestować pieniądze i byłoby to rozsądniejsze?
Mm, ja bym powiedział, że jeśli chodzi o life insurance, to ja bym nie patrzył na to jako inwestowanie. W tym samym sensie, jak człowiek nie patrzy jako na insurance domowy czy samochodowy jako inwestycja. To jest coś, co człowiek bierze, aby się zabezpieczyć jakiejś tragedii. I dlatego. I natomiast jeśli człowiek chce naprawdę zainwestować i zarobić, jest masa innych możliwości, które o wiele lepiej wypłacą i dadzą większe zarobki, aniżeli biorąc insurance. Insurance powinno być tylko po to, aby się zabezpieczyć. Koniec.
I o tych różnych możliwościach rozmawialiśmy między innymi na, w naszym programie oraz na jednym ze spotkań pana z naszymi widzami. I będzie kolejna okazja do tego, żeby się z panem spotkać i porozmawiać tym razem o ubezpieczeniach na życie. Takie spotkanie planujemy dwudziestego trzeciego sierpnia, proszę Państwa, o siódmej wieczorem u nas w redakcji w Garfield przy siedemdziesiąt Outwater Lane na czwartym piętrze. Pan Lorenc opowie uczestnikom spotkania o wszystko o ubezpieczeniach, pokieruje w dobrą stronę w zależności od potrzeb każdego z nas.
Czekam, czekam jak, naj, jak najbardziej. Dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo.